Siemka, wam przedstawić moje top pięć najlepszych ulubionych anime. To jest oczywiście moja prywatna lista, żeby tam ten o co chodzi. Po prostu top pięć według, według mnie ulubionych anime. Zacznijmy w sumie od najniższego szczebla, czyli takie, wiecie, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Piąte miejsce to jest Misfit of Demon King Academy. Jest, to jest dość nowe anime. Śmiałem się na nim cały czas prawie. Miało mega wkręcającą fabułę. Po prostu bohaterowie byli ma. Ale na minusie było to, że w niektórych momentach po prostu było bardzo głupie rzeczy się działy w niektórych momentach, ale polecam każdemu oczywiście obejrzeć. Też nie jest jakimś tasiemcem, bo ma tylko dwanaście odcinków. No, dwanaście odcinków po dwadzieścia minut. Bardzo, bardzo przyjemne do oglądania i bardzo szybko się to ogląda, jakkolwiek ta fabuła jest tak jakby jednodrogowa, nie ma tam paru innych ścieżek, jakby to powiedzieć. Więc to jest moje piąte miejsce. Ktoś by mógł postawić je wyżej, oczywiście, jasne. Czwarte miejsce to jest High School of High Schhol D X D. Po prostu płakałem ze śmiechu na każdym odcinku, no nie, nie na każdym, no ale na większości po, po prostu śmiech. Postacie są w miarę spoko, yy, w miarę, no są bardzo spoko. Wszystko jest bardzo poukładane. Jest parę dróg, jakby to powiedzieć, historyjnych, ale każdy, każda jest jakby wytłumaczane, więc bardzo przyjemnie się to ogląda. No i naj, najlepiej po prostu według mnie, najlepiej to jest jedno z anime, które może jak oglądać, zaczynać. Yy, po prostu, jakby to powiedzieć, dobra, yy, cztery sezony. Ostatni sezon chyba jest najbardziej hejtowany przez ludzi, ale nie wiem, mi się podobał. Cztery sezony po dwanaście odcinków, jeszcze owy do tego, jest tego mega dużo do oglądania, ale bardzo przyjemnie się to ogląda. To jest moje miejsce czwarte. Miejsce trzecie to Kore wa Da Zombia. To raczej nie jest anime jakiejś akcji i tak dalej, to jest po prostu komedia. Bardzo śmieszna jest po prostu, mega, na każdym odcinku da się śmiać. Ma dwa sezony, to jeszcze mogę powiedzieć. Linii, linijnie akurat jest tutaj po, pokazane wszystko. Postacie są dość, jakby to powiedzieć, ilustracyjne, nie. Wyjątkowe, raczej nie spotkamy takich postaci w innych anime. Nie jest ta, ta historia jest też dość nowa, raczej nie ma, nie, nie spotkałem się jeszcze z anime, które, jakby to powiedzieć, miało podobną fabułę i w ogóle podobne postacie. Więc to jest moje trzecie miejsce.
Drugie miejsce to jest Shinmai Maou No Testament. Czemu? Jezu, ale <laughs> teraz zobaczyłem jedną postać. Czemu? Schowam to. Czemu? Ma dwa sezony, po dwanaście odcinków. Jeszcze jest filmówka, ala coś takiego. Nie mogę tego nigdy, nigdy dorwać jakoś. Nie mogę tego nawet znaleźć. Yy, przyjemnie, bardzo fajna fabuła. Bardzo, bardzo wkręcająca anime po prostu. Można powiedzieć, że jestem fanem tego jak najbardziej i po prostu bardzo przyjemnie. Mega, mega, mega dobrze, przyjemnie i wciągająco się to oglądało. Od dawna nie pamiętam, które anime by mnie tak mocno wciągnęło, chociaż oglądałem to już chyba trzeci raz, ale bardzo, bardzo przyjemnie. No po prostu polecam każdemu, yy, każdemu, każdy się na tym będzie dobrze bawić, obiecuję. O, jeszcze raz pokazałem. No, no to mogliście zobaczyć chwilę. I top jeden dla mnie to jest Bleach. Czemu Bleach? Jest to prawie moje pierwsze anime, które oglądałem. To jest może czwarte, piąte, które oglądałem. Fabuła jest po prostu boom. Według mnie jest, to jest jedna z lepszych, lepszych, lepszych fabów oczywiście. Znajdą się fani Naruto, Dragon Balla, One Piece'a. Nie hejtuję, jakby to powiedzieć, innych tasiemców, które są dość znane. Po prostu uważam, że Bleach według mnie jest tak jakby nad Naruto, nad Dragon Ballem, nad, nad One Piece'em. Jeszcze do tego w tym roku będzie wychodzić nowy sezon. Jestem po prostu zajarany jak mogę. Bleach obejrzałem cztery razy całego, z fillerami, z filmami. Bawiłem się na tym naprawdę świetnie. Postacie, no, no lepszych się nie dało zrobić. Historia jest wciągająca, chociaż nie, chociaż nie mogę powiedzieć, niektóre odcinki były strasznie nudne, ale dało się je wytrzymać. Wszystko co, wszystko co jakby to powiedzieć było, było bardzo przemyślane i bardzo ogarnięte, więc Bleach, więc, więc Bleach na top pierwszym miejscu. Więc jeszcze raz. Misfit of the, of the Demon King Academy, High Schhol D X D, Kore wa da Zombia, Shinmai Maou No Testament, Bleach. To jest moja top pięć najlepszych anime według mnie. Dziękuję. Pod, muzyka, która leci w tle i leciała, ten, ten music, macie linka w opisie. Mówił do was Weni, siemka.